Ja to sobie na tej scenie zawsze i siadam i zawsze, zawsze się kłaniam. Kłania się tu Lena, bo ja to nagrywam. Specjalnie dla was, widzowie, jesteście najlepsi. Wiadomo, ja to nagrywam w szkole, bo ja uśmiech na twarzy mi nie jestem kujonem, nie jestem kujonem. Nagrywam to z głowy, bo to mój talent. Nie żałuję i jestem już w półfinale. Każdy mi to mówi, dzień doberek. Ja to pokazuję swój talent i robię scenę, robię na scenie, robię wszystko, co popadnie. Mam 14 lat i się witam z małolatem, witam się z małolatem, mam 14 lat, siódma klasa, to nie są lewki, slewki i wszystko mi jedno. Potem krzyk piosenki, piosenkę nagrywam, a rymy dobieram z gierki, dobieram z gierki piosenki i bity do rapu, to wszystko będzie. Klimat mi zawsze dopasowuje, trochę zimno, trochę ciepło, ale zawsze się nie było. Wszystko mi na scenie, właśnie ja rapuję, rypuję, rapuję i zawsze się maluję. Wszystko mi na głowie, psychika mi stała, a ja zawsze jestem, zawsze skąpana w kwiatach. Ja mogę rymować, rapować z głowy, bo to mój talent. Wjeżdżam do półfinału i zawsze mam talent. Każdy mi to mówi, zawsze szacunek mam do innych, ale do fałszywych się okaże i jestem na czasie, nigdy się nie walę, nie podaję i jestem zawsze w półfinale. Ale teraz, jak ktoś inny nie powie, zawsze na akademii ja i zawsze w mordę. W mordę daj komuś, ktoś ci się nie podoba, ktoś cię nie docenia, to zawsze dobra fota. To właśnie, daj mu zawsze w mordę. Zapamiętałem to, jak nie jestem kujonem. Nie jestem kujonem i zawsze będę. Dobre piosenki Leny, witamy zawsze gierki. Wszystko mi na głowie, pada właśnie deszcz, a ja jestem zawsze skąpana w kwiatach, ile jesz. Ile jesz, tyle śpisz, tyle urośniesz. Zawsze na WF-ie poćwiczysz i nie jesteś kujonem, tylko po prostu lubisz ćwiczyć i masz zawsze dobre oceny. Wszystko jedno, jedno i zawsze już potrafię i rymować, rapować z głowy zawsze, bo przyjaciele mnie wspierają i dziękuję za to. Każdy mnie docenia, dziękuję w maraton. Maraton sobie pobiegnę tam, gdzie po świecie, ale zapominam to, jaka to jest koncert po tym świecie, ale nigdy się nie walę, tylko ludzie mi piszą, dzwonią i nigdy o mnie nie zapominają. Zawsze walczą do końca, ja walczę do końca, się nie poddaję, elo morda. Pozdrawiam moje mordy, witam wam, dziękuję za wsparcie, dziękuję, że macie dobre wsparcie i rację. Witam wszystkich.